Cóż za glow! Dzień dobry wszystkim, dzisiaj mam dla Was taki delikatny dosyć makijaż, różowy, brzoskwiniowy, jak kto woli, z odrobiną brokatu. Jest to krótki tutorial, bo aktualnie jestem w Grecji, po prostu nagrałam coś dzień wcześniej, żeby nie zostawić Was z niczym. Dzisiaj witam Was bez makijażu i z peruką. Nakładamy perukę z Eva Hair. Możecie użyć mojego kodu na moje imię Vanessa, będziecie mieli minus piętnaście procent w sklepie Eva Hair. Link znajdziecie w opisie. Nakładam perukę, robię sobie taką fryzurę, żeby mi włosy na oczy nie leciały, a poza tym tak jakoś lepiej wygląda i zaczynam od brwi. Oczywiście na brwi Anastazja, maluję je pędzelkiem z Sigmy. Planuję zrobić nowy film, jak wrócę, o brwiach, krok po kroku, co robię. I teraz delikatnie obrysowuję brwi korektorem z Catrice, żeby były idealne. I ten sam korektor nakładam też na twarz. Wklepuję go palcem. No i nowy podkład u mnie jest to dwadzieścia cztery Made to Stay z Catrice. Jest to odcień najjaśniejszy zero zero pięć. Jest wodoodporny i bardzo fajnie się nakłada, bardzo fajnie się trzyma. Póki co miałam go pierwszy raz i jak na razie jest ok. Ponownie Liquid Camouflage, tym razem pod oczy. I też resztki z gąbki na powieki jako bazę. Wszystko pudruję pudrem z N Y X-a Stay Matte But Not Flat. Nakładam bronzer z N Y X-a, to jest ta moja ulubiona paletka bronzerów. Dodatkowo delikatnie konturuję nos, zauważyłam, że lepiej wygląda ten makijaż wtedy na zdjęciach. I dodaję trochę różu z mojej ulubionej palety, tym razem sięgam po coś bardziej pomarańczowego, żeby pasowało do całego looku. No to chodźcie bliżej, zaczynamy oko, paleta Warm Neutrals i taki właśnie beżowy cień na łuk brwiowy. Teraz różowy na całą powiekę nakładam właśnie takim pędzelkiem do blendowania. I w załamanie powieki dodaję taki pomarańczowy brąz i rozblendowuję wszystko ładnie. Nie widzicie tego, ale ten cień jest taki monochromatyczny, jest to różowy opalizujący na fiolet. Nakładam go w kąciku wewnętrznym. I teraz na dolną powiekę taki z drobinami róż nakładam właśnie takim drobnym pędzelkiem. I dodaję odrobiny takiej bordowej śliwki w kącik zewnętrzny.
Wszystko razem rozblendowuję i sięgam po eyeliner z Sigmy. Jest on mega precyzyjny, ale strasznie szybko zasycha, nawet nie bardzo, a strasznie szybko. No i odrobina brokatu z glitter primerem i brokatem numer zero dwa z N Y Xa. Taki jakby pół cut crease od kącika wewnętrznego i taka niby łezka na dole. No i nowe rzęski z Agnes dos Santos i nowość też Meraki Cosmetics. E, mam dwa rozświetlacze, na początek Cybele nakładam, on jest taki bardziej złoty. I na to Iris, który ma taki, taką niebieską poświatę. Iris też nakładam w kąciki wewnętrzne, na łuk brwiowy. No i nałożyłam też na nos i łuk kupidyna. Na koniec usta, czyli lingerie numer jedenaście, na którą nałożę swój trik, czyli Anastazję. Jest to rozświetlacz, e, pomarańczowy. On dodaje takiego metalicznego efektu, jak widzicie tutaj. Mam nadzieję, że ten film Wam się podoba i chętnie też weźmiecie udział w moim konkursie, do którego link macie w opisie. To już by było na tyle. Dzięki bardzo, buziaki!